High score, high score, powiem krótko, testujemy polską wersję gry Stalker, czyli opowieść o Czarnobylu. Okazuje się, że na grach komputerowych znaleźć się może wszystko. Wyobraźnia jest nieograniczona, ale moi drodzy, tak jak oglądaliście High Score prosto z przystanku Woodstock, zaczynamy wymyślać naszą wersję gry Woodstockowej. Pochylamy się nad tym, potrzeba nam jednego roku czasu. Wchodźcie w to. Czekam na, także na wasze propozycje. Wstępny scenariusz przedstawiłem już w High Score, tak z głowy po prostu palnąłem i może będzie niezła gra. Póki co Stalker, środa godzina szesnasta trzydzieści, premierowo High Score. Musimy się zaśmiać.
W najbliższym odcinku High Score powrócimy do skażonej radioaktywnie zony Stalker Czyste Niebo. Premiera już w środę o szesnastej trzydzieści na O T V.
Niewiarygodne przygody z bezpiecznymi wakacjami. Także dziękujemy za wasze maile. Czy Zięba jeszcze będzie razem z nami długo? Zięba być może rozpocznie drugi sezon Niewiarygodnych przygód z bezpiecznymi wakacjami. Ten sezon już powoli się kończy, a więc w środę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści będziecie mogli obejrzeć najbardziej zabawne historie ze wszystkich odcinków, a więc wszędzie tam, gdzie Zięba czaił niesamowite historie, a historie były naprawdę niewiarygodne, jak to mówił i Zięba, i prowadzący cały program Niewiarygodnych Przygód. Nie wiadomo kiedy kowadło może spaść z nieba. Obejrzyjcie, kiedy istotnie to kowadło, kowadło spada, wtedy wszystkich dziwi, ale takie były niewiarygodne przygody. Środa godzina dziewiętnasta trzydzieści, pośmiejmy się razem, teraz będzie pykanie. I teraz się zaśmiejemy.
Właśnie tutaj przez kolejnych dziewięć tygodni wakacji spotykali się nasi eksperci. Teraz pustka, teraz cisza. Ale chodźmy dalej. Siedzieli tu, tu i tu.
Ekspert Marczewski, znany zjawiskolog. Ekspert Tadeusz, czyli ekspert leśny. I na końcu redaktor Pickwick. Proszę bardzo, panie redaktorze. I zakładamy z powrotem, siadamy. Puentolog.
A pomiędzy nimi biegający prowadzący ten program, który usiłował chociaż w sposób najprostszy wyjaśnić historie, które napływały z całego świata. Historie niewiarygodne, nieprawdopodobne i niezwykle dziwne. To, co Państwo teraz zobaczą, jest jedynym zapisem tych wydarzeń. Zdjęcia są wykonane amatorską kamerą przez przytomnego świadka.
I niech to puste miejsce krzyczy słowami prowadzącego. Nie chcemy was przerażać, nie chcemy was straszyć, chcemy was ostrzec. Jeszcze raz to powtarzam, nie wiadomo kiedy kowadło może spaść z nieba. Myślcie o tym, kiedy wyruszacie na wakacyjne szlaki. W związku z tym teraz się z wami żegnamy, ale do zobaczenia za rok. Zjawisk nigdy dość. Specjalnie dla niewiarygodnych przygód z bezpiecznymi wakacjami mówiła wasza Zięba.
Ekstremalnie sportowo, ekstremalnie i sportowo to typowo wakacyjny program, chociaż pokazujemy go przez cały rok. Szukamy miejsc, w którym podnosi się adrenalinę. Pokazujemy Wam ludzi, którzy się świetnie bawią, robiąc coś, co tak troszeczkę odchodzi ym, od konwenansów spotykania się i grania tylko na przykład w dwa ognie. Tym razem będziemy y, na torze kartingowym Imola, ale także zobaczymy ludzi, którzy szaleją małymi modelami, które wjeżdżają wszędzie, y, pokonują najróżniejsze przeszkody, a więc zabawa jest pyszna, wspaniała, ale mało tego, cały czas jeszcze jest yy, między wszystkimi utrzymany taki przyjacielski, sportowy duch. Wtorek godzina dwudziesta trzydzieści, zapraszamy na ekstremalnie i sportowo, ekstremalnie i sportowo, wtorek godzina dwudziesta trzydzieści.
Poznałem pana Nikolasa i z kolegą wymyśliliśmy, nie wiedząc, że są zawody, że będziemy sami sobie organizować zawody. Kupiliśmy modele i Niko powiedział, słuchajcie, no może wystartujecie w zawodach. Ja mówię, jakich zawodach? No są zawody modele. I wystartowaliśmy i tak się zaczęło. No i teraz klasy jakie są, to startuję.
A klas jest naprawdę dużo. Jedna z nich i zarazem najbardziej emocjonująca jest klasa cztery W D, gdzie dozwolone jest najwięcej modyfikacji modeli. Startują w niej najbardziej doświadczeni zawodnicy, co czyni z tych zawodów bardzo, ale to bardzo widowiskowe.
I oczywiście teraz program Offroad, który wakacyjnie absolutnie nie spada, wręcz przeciwnie, Offroad jest to mm, bardzo letnia przygoda, chociaż im trudniej, tym lepiej, a więc już czekam na jesienne offroady, oj się wtedy będzie działo. W piątek między innymi Dzicz Bieszczadzka. Trudny, trudne słowo, ale taki właśnie rajd odbył się pod tytułem Dzicz Bieszczadzka, także trzeci kaliski rajd samochodów terenowych, czyli pochylamy się i podglądamy tych wszystkich, którzy męczą się w terenie, ale robią to z wielką radością, z uśmiechem na twarzy. Off-road, pamiętajmy także o tym, że przez cały czas zbliżamy się małymi krokami, może dużymi Krokami do rajdu Dakar kolejnego. Zobaczymy, co z tego wyniknie, bo O T V cały czas śledzi losy najlepszej naszej załogi, czyli Alberta Gryszuka. Tym razem piąta godzina dziewiętnasta trzydzieści, Bieszczady i Kalisz.
Dzicz Bieszczadzka, impreza dla kładów. Pomysł urodził się ze względu na własne zainteresowania i własne pasje. I przede wszystkim o region, w którym mieszkam i w którym pracuję. Żeby pokazać go innym, żeby przedstawić go, żeby inni mieli okazję go ocenić i poznać. Impreza o charakterze przeprawowym, bardzo, bardzo trudna i wymagająca, yy, mająca na celu pracę uczestnika ze sprzętem, który posiada. Czyli on jest jego wagą i jego ciężarem, który musi pokonać jakiś dany odcinek. Pierwsza edycja, yy, trzydzieści trzy kłady w grupie Extreme, trzydzieści dziewięć kładów w grupie Adventure.